No cześć, cześć, witajcie na was w kolejnym odcinku na kanale Pet Simulator 99 Roblox i dzisiaj, słuchajcie, przedstawię wam wszystkie według mnie najlepsze metody, jakie póki co udało nam mi się znaleźć, aby zarobić miliony gemów w nowym tak zwanym hacker update'cie. Więc słuchajcie, no jest tutaj chyba póki co dwie metody takie najbardziej efektywne, udało mi się póki co znaleźć i za chwilę wam je oczywiście pokażę, ale zanim zaczniemy, oczywiście przypominam, że będzie dzisiaj loso, znaczy ogólnie teraz pod odcinkami jest los na Huge'a, więc jeżeli chcecie sobie wziąć udział, to polecam zostawić sobie łapkę w górę, bo powiem wam tak, wbiliście to 50 łapek pod ostatnim odcinkiem naprawdę dużo szybciej niż się spodziewałem, więc naprawdę jest taka, że jak chcecie, to możecie i wystarczyło zrobić po prostu konkurs na Huge Peta, aby zobaczyć, że jak chcecie, to tę łapkę jednak umiecie zostawić, co? No właśnie, ale nie, mówię, zostawiacie łapkę w górę pod odcinkiem, subskrypcja oczywiście musi być i po prostu piszecie komentarz ze swoim nickiem, możecie tam dodać coś w stylu spoko film albo coś tam, co chcecie sobie napisać. No i wasz po prostu nick tutaj, ten małpa, że mógł wam wysłać po prostu Huge Peta, bo na 60 łapek, tak, tym razem na 60 łapek będziemy losować kolejnego Huge'a, więc zobaczymy, czy wam się uda wyrobić do następnego odcinka. Jak nie, to jak coś, to na kolejnym będziemy losować dwa Huge'e albo coś takiego, no zobaczymy. Jak coś, nie wszystkie konkursy będą pokazywane na odcinkach, ale postaram się zrobić tak samo jak na konkurs poprzedniego Huge'a. Teraz sobie zrobimy i zobaczymy, kto wygra, więc przechodzimy do losowań i zobaczymy, kto wygrał konkurs poprzedniego odcinka. Ok, więc tutaj wszystko przygotowane, więc lecimy continue i zobaczymy, kto zwycięży. A zwycięzcą jest Małgorzata, no to nieźle ty. No to nieźle, no tego się nie spodziewałem. No cóż, gratulacje i już ci wysyłam oczywiście Huge'a. No nieźle, ja spodziewałem się, że Małgorzata wygra dosłownie pierwszy los na Huge'a, ale cóż, pozdro od odcinka. O! S? Ale że u Kapigipary wygrałem jajko? Nice, to mi się podoba, ty. <laughs> No i fajnie, jesteśmy aż tak na minus. Dobrze, słuchajcie, lecimy huge. Nie pamiętam, który w sumie był na <laughs> rozdanie, więc po prostu mam trochę tych, więc może huge prison cat, więc gratulacje. Wygrałeś to z odcinka. No i fantastycznie, wysłany oczywiście Huge Prison Cat. Ok, więc przechodzimy teraz już do metody. I jeszcze chcę tak na szybko powiedzieć, że zapraszam was bardzo serdecznie na najlepszy Discord Pet Simulator 99. Jest tam masę konkursów, masa różnych rzeczy. Chcecie sobie łatwo zarobić w pecie, zdobyć jakieś gemy na początek, to polecam, link w opisie. Sam stamtąd mam praktycznie, udało mi się zdobyć tego Titanica, więc jak najbardziej mogę polecić. A my, słuchajcie, przechodzimy do sposobu. Więc zacznijmy może od pierwszego sposobu, o którym część osób może nie zdaje sobie sprawę, ale ja się dowiedziałem na tym na live'ie, więc chcę bardzo podziękować moim wspaniałym widzom, którzy mi o tym powiedzieli. A słuchajcie, A jest to, słuchajcie, sposób z Fuse Machine. Fuse Machine, można powiedzieć, że możecie na tym zrobić naprawdę dużo gemów i zdobyć sobie najlepsze pety w grze, chociażby takiego Rainbow Masked Foxa, bo jest na to szansa. Kosztują 3,5 miliona gemów i fuzując takie oto Hacked Computer możecie sobie bardzo na tym dużo zarobić. Więc w sumie jak macie taki Rainbow Hacked Computer, to jest to nieskończona, można powiedzieć, farma gemów. Zobaczcie sobie, zwykły Hacked Skeleton kosztuje 9000, nie? Jeżeli sfuzujecie sobie 45 Rainbow Hacked Computer, to macie 100% szans minimalnie zdobyć Hacked Skeleton. Skeleton, co ja mówię w ogóle? Skeleton. A jak tutaj możecie obliczyć, no to to jest 108 gemów, więc 45 to jest tak około 4,6 koła, 4, 7, 8 koła, nie umiem liczyć teraz. 4, 5, 5 tysięcy, coś takiego. Dobrze, więc po prostu fuzujecie takie 45. Zobaczmy, co nam dropnie. Więc dropnął zwykły hack skeleton i po prostu powtarzacie cały czas tą metodę, aż macie szansę na zdobycie nawet takiego Masked Foxa i to nie tylko zwykłego. Mi na przykład na live się udało zdobyć, ale potem fuzowanie mi się nie udało. Mimo wszystko, o, zdobyliśmy złotego, który ile je kosztuje? On kosztuje, słuchajcie, 38 tysięcy, więc w taki łatwy sposób macie już 30 tysięcy profitu przez zwykły fuse, który kosztuje tylko ile? 50 gemów. Więc sami widzicie, że jest to mega OP metoda i szczerze nie wiem, czemu te pety cały czas tyle kosztują, skoro wystarczy po prostu sfuzować i się ma te pety. Nie wiem, czy po prostu dużo osób nie wie o tej metodzie, czy po prostu jakoś nie chce się ludziom fuzować, o co chodzi. No mimo wszystko no potrzebujecie trochę czasu poświęcić, ale jak nie macie co robić w tej grze i tak, bo bądźmy szczerzy, poza farmieniem i expieniem na awku, to potem nie ma dużo rzeczy do roboty, to możecie sobie tak naprawdę bardzo szybko dorobić sobie, o widzicie, kolejne złote, kolejne 30 tysięcy profitu, no i tak po prostu sobie zarabiacie i zdobywacie łatwo gemiki. I musicie mieć nadzieję, że po prostu trafi wam się także na przykład taki Masked Fox, bo jest szansa, jest ona bardzo mała, ale jest. Więc jak chcecie, jak może macie szczęście bardziej to może wam poleci. No mi tutaj oczywiście nic nie chce siąść. Jest też szansa, że po prostu dropnie wam Rainbow Hacked Computer, mi kilka dropło, który kosztuje już 192 tysiące, więc sami widzicie, że tutaj naprawdę da się na tym zdobyć, zarobić. Niestety chyba nie ma opcji na autofuse, bo ja jestem taką osobą, co zwykle chce, żeby wszystko się robiło za mnie. Nie wiem, jak znajdę jakąś metodę na autofuse, to może wam się z wami podzielę, ale póki co szczerze wątpię, że takie jest, bo patrzyłem się i nie mogłem nic znaleźć. Więc jeśli takie coś jest, możecie mi to podsunąć, ale no mówię, jeśli chce wam się, O! I sami widzicie, udało mi się zdobyć Max Foxa zwykłego, co prawda, ale jest, udało się, więc fantastycznie. Więc słuchajcie, to jest pierwsza metoda, na którą możecie sobie bardzo fajnie zarobić gemy właśnie w tym nowym update'cie, bo właśnie przez takie chwilowe, nie wiem, fuzowanie zarobiłem teraz już jakieś 300 tysięcy gemów, coś takiego, więc myślę, że całkiem spoko. Dobrze, ale przechodzimy do następnej metody, a jest to, słuchajcie, Hacker Keys. Jest to, słuchajcie, nowy Hacker Keys, które mam póki co 88, bo szczerze długo jakoś nie farmiłem, ale mniej więcej znam loadout, znam enchanty, które, powiem wam szczerze, nie są drogie i jako gracz free to play możecie je sobie bezproblemowo zdobyć i zdobywać praktycznie tyle samo kluczy, co gracz ogólnie pay to win. Słuchajcie, już wam pokazuję loadout, ale zanim jeszcze to przejdziemy, powiem wam, iż większą ilość takich kluczy zdobywacie po prostu mając więcej osób na serwerze, więc jeżeli macie na przykład, w sensie więcej osób, więcej znajomych na serwerze, jeżeli macie znajomych, to wbijcie po prostu sobie do nich, żeby z nimi sobie farmić, bo dzięki temu zdobywacie więcej po prostu kluczy. Czasami też na jakichś arenach się pokazuje Hacker Key Search, że się tak wtedy na jakiejś arenie zdobywa, jest większa szansa na te klucze. No i tyle. No i wtedy po prostu polecam iść na tą arenę, żeby sobie mieć szansę na zdobycie większej ilości kluczy. Ale to głośne. Tak ja ściszyłem to sobie, żeby nam to nie przeszkadzało. Więc ogólnie najlepszy loadout, najlepsze ogólnie enchanty, wszystko, jakie potrzebujecie na farmienie kluczy, to jest mniej więcej takie coś. Tutaj, jeszcze jak macie rangę 20, ja nie mam, jesteście graczem pay to win, macie te wszystkie enchanty, to polecam dać jakieś, nie wiem, strong petsy albo ogólnie criticalsy. Bardziej strong pets. Tutaj po prostu dajecie sobie jeden strong pets i taki mniej więcej loadout chcecie mieć. Dlaczego speed się zapytacie? Dlatego, że nam zależy, im szybciej, tym lepiej. Kolejna rzecz to happy pets, które dają właśnie szybkość i to, że pety atakują szybciej. No, czyli po prostu dają szybkość, no w skrócie. Explosive daje takie coś, że czasami pojawia się Explosive, <laughs> tak jak nazwa wskazuje, więc to też naprawdę dużo pomaga w farmieniu tych itemków. Ogólnie chodzi po prostu o to, żeby niszczyć to jak, ale to jak najszybciej. Fruity jest też fajne, bo daje wam to więcej procent z owocków, a macie też na przykład chyba jakieś owocki, co... Czekaj, są owocki na speeda, czy nie ma? Teraz w sumie nawet nie wiem. Chyba nie ma, ale daje wam to takie coś jak damage, wiecie, no ogólnie owocki no są mega OP i polecam je używać. Jeśli chodzi o flagę, polecam dać tutaj Hasty Flag, bo Hasty Flag tutaj no da to, że po prostu pety są szybsze i odpalenie sprinklerów, bo one tutaj też naprawdę dużo dają. W skrócie dają to, że te rzeczy niszczą się szybciej. W skrócie, te rzeczy niszczą się szybciej. Więc ogólnie polecam wam zebrać cały jakiś ekwipunek, jeśli chodzi o ekwipunek petów, to żeby chociaż jeszcze jakieś te hack skeletony, nie mówię, że rainbow, ale żeby jakieś po prostu mieć.
No polecam sobie zebrać, bo dzięki temu możecie to po prostu sobie fajnie szybko zdobywać. Się też pewnie zapytacie, czemu tutaj nie jest tylko jedna książka na Treasure Hunter i w ogóle. Z tego, co słyszałem, to Treasure Hunter nie do końca działa na takich Hacker Keys, ale polecam ją sobie dać, bo dzięki temu zdobywacie więcej itemków, na których też możecie sobie fajnie tutaj zarobić. Mi leci naprawdę tutaj sporo itemków, ale to dlatego, że ja mam Super Drops, to może też dlatego. No mimo wszystko jest naprawdę fajna metoda, bo niszczy się to bardzo szybko, w tym zdobywamy bardzo szybko itemki i jest większa szansa na zdobycie po prostu Hacker Keys. No i tak to, słuchajcie, się prezentuje. Jak już macie te Hacker Keys, to po prostu idziecie otworzyć sobie Hacker Chesta, której szanse na, słuchajcie, tego Hacker Axolotla zostały ułatwione. Zostały ułatwione, zaraz wam powiem dokładnie na ile. Dobra, powiedziałbym, ale teraz nie mogę tego znaleźć. Mniej więcej 1 na 3300 chyba to było. 1 na 3300 był zwykły Hacker Axolotl i reszta no było trochę ciężej, ale mimo wszystko no szanse są łatwiejsze. Szanse są łatwiejsze, cały czas są całkiem ciężkie, to prawda, ale jest większa szansa na po prostu zdobycie tego Hacker Axolotla, więc może kto wie, może wam się uda zdobyć tego nowego huge peta. No. Poza tym możecie zdobyć sobie także seashells z tego, więc to jest całkiem fajne. I masa innych rzeczy, które możecie potem sprzedać i zarobić. Ale ogólnie największą rzecz, jaką polecam sobie robić, to zostawić sobie właśnie tutaj na awczenie. Jak nie macie super magnet, to wtedy polecam wam tutaj użyć magnet flag, a zamiast tego dać, nie wiem, na przykład jakieś strong petsy, czy ogólnie jakieś, nie wiem, diamonds, czy po prostu inne rzeczy, criticalsy, albo jakiś dodatkowy enchant, który po prostu może wam coś dodatkowo dać. A po prostu wtedy pójść sobie na Void World i robić sobie fuse właśnie tych petów, o ile je macie, bo na początku musicie je oczywiście zdobyć. Więc tak się, słuchajcie, to wygląda. Zauważyłem, że chyba za często mówię słuchajcie na odcinkach, ale no tak to wygląda. O, i sami możecie zauważyć, tutaj jest chyba hacker ten, o, Area Search i tutaj mamy double hacker key drops. I to polecam wam używać. Dodatkowo, jeżeli macie trochę tych kluczy, polecam wam je sobie otworzyć, bo jest szansa, że z takiego hacker chesta dropnie wam hacker key enchant, który daje wam po prostu większą szansę na klucze, a to potem skutkuje tym, że będziecie zdobywać więcej tych kluczy. Dlatego nie wiem też do końca, jaka jest <laughs> szansa na tego niestety ten enchant. Chciałem to sprawdzić, ale teraz Twitter mi coś szwankuje i teraz nie wiem. No ale cóż, poszukajcie, na pewno znajdziecie na YouTubie, jest masa filmów na ten temat, tak samo na Google czy innych Twitterach, więc możecie sobie sami po prostu to szybko znaleźć. Mimo wszystko polecam sobie oglądać ten channel, on jest teraz drogi chyba. Teraz też tam sprawdzę, ile kosztuje. No 500 milionów, <laughs> więc nieopłacalny jest bez dwóch zdań póki co na kupienie tego. Ale kto wie, jak ktoś ma gemy, nie ma co z nimi robić, to może sobie zakupić taki enchant i mieć więcej kluczy. Mimo wszystko, czy jest to warte? Nie wiem, nie wiem, sami sobie odpowiedzcie. Bądź co bądź, no tak to wygląda. Tak wyglądają mniej więcej wszystkie metody, starałem się wam wszystko pokazać.
No i co, jak mówię, też nie macie super magnetu, to sobie użyjcie po prostu zwykły magnet i jak farmicie na tamtej krainie, to jest spoko, ale jak chcecie gdzieś robić fuse pety, to wtedy musicie sobie użyć po prostu, no, musicie sobie użyć magnet flag i tyle, więc to jest całkiem git. Okej, więc to tyle w tym odcinku, dziękuję wam bardzo za oglądanie, przypominam o konkursie, musi być łapka w górę, subskrypcja oraz wasz nick z Robloxa, zapraszam na Discorda oraz na moją grupę Roblox, brakuje tam niedużo do 1000 osób, a czasami są konkursy na Robuxy, więc jeżeli chcecie wziąć udział w takich konkursach, to musicie być na tej grupie, więc zapraszam, no i tyle. Więc dziękuję za oglądanie, jeszcze raz trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmach i na live'ach oraz zapraszam was na mojego Discorda także, mój Discord też jest super i wakacje postaram się znowu zacząć tam robić jakieś konkursy, może daily, na przykład no 5 daily czy coś takiego, no sobie codziennie, dużo, no więc papa pa i do zobaczenia, cześć, siema.